Wszystko zaczęło się od fotografii. W dwa tysiące szesnastym roku zaczęłam fotografować stare domy na ziemi pszczyńskiej. Smuciło mnie i martwiło, że znikają. Tak zrodził się pomysł na książkę. Domy bezdomne jest to więc opowieść o znikaniu, o odchodzeniu, ale nie tylko architektury, ale o odchodzeniu pewnego świata. Jest to opowieść o mieszkańcu, o człowieku, o idei domu i o bliskości człowieka z naturą.